Szanowni Państwo, styczniowe podsumowanie chciałabym zacząć od ciepłych słów wsparcia dla studentów, którzy niebawem rozpoczną sesję egzaminacyjną. Być może niektórzy już ją rozpoczęli od zerówek. Życzę Państwu powodzenia na egzaminach i gratuluję wytrwałości. Ta ciężka praca zaowocuje, proszę mi wierzyć. W mediach społecznościowych podglądam czasami, jak Państwo się uczą. Jestem przekonana, że poradzicie sobie Państwo ze wszystkimi wyzwaniami. Spotkanie online z panem prorektorem Robertem Zakrzewskim wyjaśniło pewnie sporo wątpliwości, ale gdyby wciąż mieli Państwo pytania, proszę przesyłać je na adres promocja@unilodz.pl. Pan prorektor na wszystkie z nich odpowie. Od razu chcę Państwa zapewnić, że w tej chwili nie mamy planów zmiany trybu nauki na Uniwersytecie Łódzkim. W semestrze letnim zostajemy przy trybie nauki online z wyjątkami dla studentów kierunków eksperymentalnych, dla zajęć laboratoryjnych, praktycznych. Zdaję sobie sprawę, że każda zmiana musi być ogłaszana z dużym wyprzedzeniem i tak będzie. Takie kwestie jak wynajem mieszkania, znalezienie pracy, zorganizowanie sobie od nowa życia w Łodzi, to nie są sprawy, które można zrobić z tygodnia na tydzień. Wiemy o tym dobrze i zapewniam, że wszelkie zmiany będą się odbywać w komfortowych dla Państwa warunkach. Styczeń to kolejne dowody na rosnącą pozycję naukową Uniwersytetu Łódzkiego. Znaleźliśmy się w czołówce dwóch rankingów Narodowego Centrum Nauki, w pierwszej dziesiątce uczelni pod względem liczby wszystkich grantów za 2019 rok oraz trzecie miejsce pod względem grantów miniatura za rok ubiegły. Pracujemy oczywiście nad tym, żeby w przyszłości być jeszcze wyżej. Nasi filmoznawcy z Wydziału Filologicznego będą realizować kolejne duże międzynarodowe projekty. Filmem animowanym w Polsce i byłej Czechosłowacji zajmie się pani dr Ewa Ciszewska w ramach konkursu NCN-u Ceus Unisono. Z kolei o kinie pani Agnieszki Holland pisać będzie pani dr Elżbieta Ostrowska z Uniwersytetu Alberty w Kanadzie, którą z wielką radością ugościmy na Wydziale Filologicznym jako kierownika projektu zatrudnionego w tym grancie. Słynna reżyser sama napisała, że bardzo się z tych badań cieszy. Gratuluję również naszym prawniczkom z Katedry Prawa Pracy, pani dr Izabeli Florczak i pani dr Marcie Otto, które zostały zaproszone przez Uniwersytet w Oksfordzie do wygłoszenia gościnnych wykładów w ramach międzynarodowych badań nad algorytmami stosowanymi w zatrudnieniu.
Życzę stałej współpracy z tą uczelnią. Wielkie gratulacje należą się również pani dr Krystynie Dzwonkowskiej-Goduli z Wydziału Ekonomiczno-Socjologicznego za zdobycie finansowania w programie imienia Beckera, które pozwoli jej na realizację badań w Ottawie. Kolejne gratulacje kieruję do sportowców AZS-u naszej uczelni z okazji historycznego sukcesu 7. miejsca w ogólnopolskiej klasyfikacji uczelni. To wielki powód do radości dla Was i dla nas. Życzę podium w tej klasyfikacji i to jak najszybciej. Trzymamy kciuki. Nieustannie dbamy też o to, żeby młodzi ludzie, którzy dopiero myślą o studiowaniu, przekonali się, na czym ono polega i rozwijali swoje naukowe pasje. Mimo pandemii zakończyliśmy trzecią edycję programu Zdolny Uczeń, Świetny Student. Wciąż mamy wspaniałą młodzież w całym województwie. Będziemy dalej ją do siebie zapraszać i inspirować. Ogromnie mnie cieszy, że wciąż rośnie nasza pozycja międzynarodowa. To efekt pracy między innymi naszej administracji, Biura Współpracy z Zagranicą. Dzięki temu nasz wniosek o kartę Erasmusa na lata 2021-2027 otrzymał 100 na 100 punktów. Ten perfekcyjny wynik nie jest przypadkiem, a fundusze z tego programu pozwolą nam jeszcze lepiej organizować wymianę akademicką. Trzymajmy kciuki, żeby jak najszybciej było to możliwe w tym dawnym zakresie przedcovidowym. Z wielką radością witam raz jeszcze nową Radę Uczelni Uniwersytetu Łódzkiego, która w styczniu rozpoczęła kadencję 2021-2024. Mamy nową panią przewodniczącą, panią profesor Ewę Kołodziejczyk oraz dwóch nowych radnych, pana Rajmunda Martyniuka, eksperta do spraw strategii rozwoju organizacji, eksperta z ogromnym doświadczeniem, a także pana Mateusza Kłudczyńskiego, przewodniczącego samorządu studentów Uniwersytetu Łódzkiego. Jestem pewna, że podobnie jak pierwsza rada, również i ta będzie wspierać nas swoją wiedzą i doświadczeniem. Dziękuję również raz jeszcze panu Romanowi Wieczorkowi, pierwszemu przewodniczącemu Rady, za pionierską kadencję, podczas której dobro Uniwersytetu Łódzkiego było zawsze najważniejsze. Mają Państwo sporo pytań o szczepienia i są to pytania zasadne. Niestety, mimo pytań skierowanych do Ministerstwa Zdrowia nie otrzymaliśmy do chwili obecnej informacji, na podstawie których moglibyśmy organizować szczepienia u nas. Każdy z nas chcących się zaszczepić musi dokonać deklaracji indywidualnie. Jeśli pojawią się jakiekolwiek okoliczności pozwalające na stworzenie systemu szczepień na UŁ, powiadomimy o tym Państwa jak najszybciej.
Na początku lutego zaczniemy szkolenia dla osób, które zainteresowane są oszczędzaniem w ramach pracowniczych planów kapitałowych. Otrzymali już Państwo mailowo linki z formularzami zapisów na te szkolenia. Zachęcam do skorzystania z tej możliwości. Sama zamierzam to zrobić. Szanowni Państwo, rok 2021 to kolejne wyzwania stojące przed nami, władzami Uniwersytetu Łódzkiego. Musimy stworzyć nową strategię uczelni i zapewniam Państwa, że będzie to strategia z myślą o rozwoju uniwersytetu i całej naszej społeczności, żeby stać się w przyszłości silną naukowo uczelnią, jeszcze bardziej niezależną finansowo, uczelnią bezdyskusyjnie międzynarodową. Musimy cały czas się rozwijać, nie stać w miejscu. Zapewniam, że tak jak zapowiadałam w kampanii, będę do tego dążyła, dotrzymam złożonych Państwu obietnic. Rozwijamy współpracę z otoczeniem, między innymi z innymi łódzkimi uczelniami. Wspólnie z Uniwersytetem Medycznym i Polską Akademią Nauk prowadzimy wciąż COVID Lab, czyli jednostkę pomagającą w diagnostyce koronawirusa. Niebawem ogłosimy kolejną owocną współpracę, tym razem na polu artystycznym z Akademią Sztuk Pięknych i Państwową Wyższą Szkołą Filmową, Telewizyjną i Teatralną. To jest pole, które chcemy bardzo rozwijać, bo leży tutaj duży potencjał i energia wszystkich trzech szkół. A jak już jesteśmy przy Łódzkiej Szkole Filmowej, to nie mogę pominąć niezwykle ważnego dla nas wydarzenia, które organizujemy już za tydzień. Zapraszam wszystkich Państwa na galę konkursu imienia profesora Tadeusza Kotarbińskiego. Po raz szósty wyłaniamy najlepszą w Polsce pracę z obszaru humanistyki. Pandemia nieco pokrzyżowała nam plany, gala odbywa się później niż zazwyczaj, będzie transmitowana online, ale idea wspierania humanistyki i humanistów jest na Uniwersytecie Łódzkim tak samo silna. Wszystkie informacje znajdą Państwo na stronie Uniwersytetu oraz w naszych mediach społecznościowych. Już dziś zapraszam na transmisję w niedzielę 7 lutego o godzinie 17. I w tym miejscu bardzo dziękuję pani rektor Mileni Fidler i całej ekipie z Łódzkiej Szkoły Filmowej, która pomaga nam to wydarzenie w tych wyjątkowych warunkach tworzyć. I jeszcze kilka słów o naszej historii, o której nie zapominamy. W ubiegłym tygodniu rozpoczęliśmy obchody 40-lecia łódzkich strajków studenckich. Wspólnie z Muzeum Tradycji Niepodległościowych i dzięki wsparciu wielu partnerów będziemy przypominać o tych wydarzeniach. Dla wielu z ówczesnych strajkujących były one bardzo trudne, ale my wciąż możemy być dumni z tej pięknej karty, którą zapisali wtedy studenci Uniwersytetu Łódzkiego. I już teraz zapraszam na otwarcie wystawy ze zdjęciami z tamtych czasów. Będziemy podawać Państwu szczegóły niebawem.
Szanowni Państwo, do zobaczenia. Na razie online, choć wypatruję już Państwo zapewne również okazji do osobistych spotkań. Dziękuję.